Inhalacje wodorem i pytanie, czy to naprawdę jest dla każdego? Tak, słuchajcie, odpowiadam tutaj, że dla każdego z pełną świadomością tego, co wiem na temat wodoru i jego działania. Jego działanie jest szalenie wszechstronne. Ja chyba, szczerze mówiąc, nie znam drugiego takiego urządzenia, które miałoby tak wszechstronne działanie, brak skutków ubocznych, przenikanie bariery krew-mózg i możliwość właśnie pracy z każdym klientem czy pacjentem, który pojawi się w Twoim gabinecie. Niezależnie, czy mówimy tutaj o osobach na przykład, które przeszły zawał serca, które chcą odbyć rekonwalescencję po, na przykład po kowidzie, bądź osobach, które właśnie mają jakieś choroby neurologiczne czy neurodegeneracyjne, o osobach, które są w trakcie chemioterapii albo na przykład są sportowcami, które chcą podnieść, którzy chcą podnieść wydolność. Także mamy tutaj bardzo szerokie spektrum. Wodór dzisiaj, słuchajcie, ma już około tysiąca badań naukowych, więc jest to temat, który nie jest tematem nowym. Być może w Polsce nam się tak tutaj wydaje, bo nadal mało edukacji jest na ten temat. Natomiast gdybyście spojrzeli troszeczkę bardziej e, światowo i e, zobaczyli, jak to wygląda w Japonii, jak to wygląda w Korei, nawet w Stanach, czy obok nas tutaj niedaleko w Czechach, no to zobaczylibyście, że ten wodór jest dość szeroko stosowany. Oczywiście nie przy pomocy takich generatorów małych, jak ja mam tutaj, ale przy, y, mówimy tutaj o generatorach takich, które są w szpitalach, które mają dużo większy przepływ mililitrów na minutę, y, bo jakby każdy taki większy przepływ już powyżej dziewięćset mililitrów powinien odbywać się pod, pod kontrolą lekarza. I ja też jestem tego zdania, ze względu na to, słuchajcie, że no też często właśnie ilość metabolitów, która się może uwolnić w trakcie inhalacji, no może sprawić na przykład, że poczujemy się gorzej, może nawet nie stricte w trakcie inhalacji, ale po inhalacji. Ale też czasami bywa tak, że ten większy przepływ może zwyczajnie nie być przyswojony, czyli taka ilość wodoru, jaką chcemy dać do organizmu, może ten nasz organizm tego nie przerobić, więc lepiej mieć mniej i lepiej, żeby to trafiło dokładnie tam, gdzie ma trafić, żeby spełniło swoją funkcję. A przypominam, że te dwie najważniejsze funkcje wodoru to jest usuwanie wolnych rodników selektywnie i e, usuwanie stanów zapalnych. I tu zawsze powtarzam, że nie ma znaczenia, słuchajcie, gdzie stan zapalny w ciele się umiejscowi. Czy to będą jelita, czy to będą jakieś problemy metaboliczne, czy to będą jakieś, nie wiem, właśnie spektrum, nie wiem, autyzmu, prawda? Czy to będą jakieś choroby skóry, Czy mówimy tutaj o układzie, nie wiem, krążeniowym, o układzie moczowo-płciowym. Naprawdę, słuchajcie, gdyby spojrzeć na badania, to na każdy temat praktycznie dzisiaj możemy znaleźć odpowiedź właśnie przy inhalacjach wodorem. Więc bez obaw, a jeśli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zapraszam do dyskusji, bo jestem praktykiem <laughs> i teorię myślę, że też gdzieś tam dość sporą mam, więc jeśli tylko macie ochotę, to zapraszam serdecznie.